Przepustki w CS-ie dwójce. Niby każdy o tym wie, niby ktoś gdzieś kiedyś widział, ale z drugiej strony czy opłaca się to mieć, opłaca się w to inwestować i o co z nimi chodzi? Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my już lecimy. Przyjacielu, temat przepustek de facto w obecnym CS-ie wraca jak bumerang zawsze przy okazji nowych to właśnie majorów. Aczkolwiek przepustki nie od zawsze były jakoś związane z majorem. De facto 2019 roku, ale wszystko po kolei. Wszystko zaczęło się od przepustki operacji Payback, która jest najstarszą takową przepustką. I od tego czasu otrzymaliśmy aż 28 różnych przepustek. Należy sobie zwrócić, że operacja Payback to jest operacja w 2013 roku, więc umówmy się, dosyć stara pierdoła. Należy sobie zwrócić uwagę na to, że de facto do czego one mogą się przydać, te wszystkie przepustki. Ale może jeszcze przed tym podzielmy sobie de facto przepustki na dwa rodzaje. Po pierwsze są to przepustki operacyjne, takie chociażby Payback, Wildfire czy Bravo, które widzimy na naszych monitorach, albo drugi typ, czyli są to przepustki stricte majorowe, które od Katowic 2019 weszły do użytku. Wcześniej nie mieliśmy w ogóle niczego takiego jak viewer passy i myślę, że spoko o tym wiedzieć. Zaczniemy sobie od pierwszego rodzaju, czyli od przepustek stricte operacyjnych. Należy sobie powiedzieć, że w CS-ie dwójce nie otrzymaliśmy jeszcze żadnej operacji. Ostatnią operację, którą mieliśmy przyjemność jakby gościć, no to była niewątpliwie operacja Riptide. No tylko że ona, umówmy się, już też jakiś czas temu była w 2021 roku i od tego czasu totalna, totalna cisza. W związku z powyższym, jeżeli chodzi o operację, wydaje się być to takim trochę nie tyle co zabitym tematem, co tematem mocno pod znakiem zapytania. Po pierwsze, czy Valve będzie chciało dalej robić operację, czy jeszcze uświadczymy jakiejkolwiek operacji, czy tylko i wyłącznie będzie to przedmiot pamiątkowy i tyle tak na dobrą sprawę. Natomiast jeżeli chodzi o te przepustki, oprócz tego, że są, to co one można je aktywować, tak? Jeżeli sobie kupisz, możesz sobie aktywować i wtedy otrzymasz coina z danej operacji. Przykładowo tak wygląda coin z operacji Wildfire. Te coiny możesz sobie przypiąć do swojego ekwipunku, w sensie do swojego profilu na Steamie, wyróżniają się wtedy. I de facto to tyle, nie ma żadnego innego zastosowania, oczywistym jest, że nie można w żaden sposób upgrade'ować tego to właśnie coina. No i umówmy się, coiny w CS-ie de facto nic nie znaczą. Na zasadzie, oprócz jakichś tam bardzo zagorzałych kolekcjonerów, nie znam ludzi, którzy faktycznie przypisują jakąś większą wagę do tego. <clears throat> Stój przyjacielu, a co jak powiem ci, że możesz otrzymać nie jedną, a dwie darmowe skrzynki? Zapraszam na CaseHuga, czyli jedną z najlepszych stron do otwierania skrzynek, których jest tu kosmicznie dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Case Battle są serio mocne, gdyż można się bić na naprawdę wiele sposobów. I uwaga, bo tego nie widziałem nigdzie indziej, czyli jak ci brakuje kasy, możesz pożyczyć. Nigdzie nie widziałem tylu bonusów, darmowe skrzynki, cashback, diamenty, potężne nagrody za wbite poziomy. Jest grubo, ale wspomniałem coś o darmowych skrzynkach. Klikasz sobie tutaj w plusik, wybierasz z wielu metod płatności i wpisujesz koniecznie kodzik fijako, który daje ci owe dwie skrzynki i dodatkowo 10% bonus do depozytu. Myślę, że warto, zapraszam, a my wracamy. Ja osobiście posiadam dosyć rzadkiego coina, bo z Cobblestone'a i to jest coin, który odebrałem przy okazji Majora. Jak się jest na Majorze, ja byłem w Krakowie na Majorze w 2017 roku, wtedy się otrzymało takiego pina po prostu jakby fizycznego i jeszcze był kodzik, że można było sobie odebrać i wejść w CS-a. I ten coin jest dosyć rzadki. Jest to coin z Cobblestone'a, więc poniekąd też jakiś tam prestiżowy i w ogóle. I jakoś nie pamiętam, żeby za bardzo ludzie się nim fascynowali nigdy. W związku z czym umówmy się, te coiny są troszeczkę useless, oprócz takiego, tak jak to mówię, znaczenia czysto kolekcjonerskiego i tyle. Więc to już masz pełen obraz, jak chodzi o pierwszy rodzaj, czyli oczywiście przepustki właśnie to operacyjne. Należy sobie też uściślić tutaj, że jeżeli chodzi o te przepustki, no to jeżeli dany event się zakończy, to nie ma możliwości już, żeby w jakikolwiek sposób te przepustki nabyć. Także takie itemy jak właśnie majory, to jeżeli się major skończy, to wtedy już dalej ich nie można kupić. Warto po prostu o tym wiedzieć. W sensie, kiedy skończy major, nie chodzi stricte o finał, że potem jest koniec kurtyna, tylko w momencie, kiedy już się skończy też promocja na kapsułki, kiedy już totalnie jakby ten event przestanie jakby żyć w grze. Wiesz, o co chodzi, no nie? Ja robiąc ten odcinek zdaję sobie sprawę, że on może być trochę długoterminowy, na zasadzie ludzie za kilka lat możecie to oglądać, pozdrawiam was bardzo serdecznie z tego miejsca i ten odcinek, jeżeli się nic nie zmieni, będzie dalej aktualny. W związku z czym tak to wygląda. Drugi typ, o którym zacząłem mówić trochę, to są już właśnie te przepustki stricte majorowe, tak? Czyli przy okazji właśnie to eventów typu major. Należy sobie zwrócić uwagę, że mamy ich dwa typy. Jeden to jest zwykły taki golas, a drugi to jest z trzema innymi coinami. Te coiny można wymieniać sobie na suweniry, tylko w teorii można je zdobywać tylko i wyłącznie podczas trwania tego majora w CS-ie. Co to jest major w CS-ie, już rozumiesz, co chodzi, no nie? W związku z czym dalej jest to przedmiot de facto troszeczkę useless, też są z niego coiny, w związku z czym niby coś by tam się można pokusić o stwierdzenie, że jakaś wartość tego jest, w szczególności myślę, że jednak kolekcjonerska, bo patrząc z perspektywy graczy, oni totalnie odpadają, bo tak jak mówię, coiny ich totalnie grzeją, więc gracze odpadają. Jeżeli chodzi o inwestorów, raczej są ciekawsze przedmioty pod tym względem, ale do kwestii inwestycji jeszcze sobie przejdziemy. I mamy kolekcjonerów, bardzo, bardzo wąskie grono ludzi w CS-ie 2, w związku z czym do nich właśnie jakoś ten produkt teraz na chwilę obecną jest gdzieś tam właśnie skierowany. Warto sobie uzmysłowić, że na chwilę obecną, tak jak to już mówiłem, mamy 28 różnych to właśnie przepustek. Należy sobie zwrócić uwagę, że ich ceny sięgają nawet 3200 zł, a najtańsze zaczynają się już od 36 zł. Im świeższy event, tym na ogół te przepustki są właśnie to tańsze. I jak to możemy zobaczyć, patrząc chociażby na supply'e, widzimy, że tego jest cholernie, cholernie mało. Porównując to chociażby z kapsułkami, gdzie patrząc na przykładzie niektórych to właśnie major, tak jak Kopenhaga, możemy zobaczyć, że mamy zaledwie 19 takowych przepustek, kiedy do kapsułek liczyliśmy w setkach tysięcy, więc warto oczywiście o tym wiedzieć. Jest pewien ziomek, który jest dosyć, dosyć ciekawy, z tego powodu, że URL jego profilu to jest ID Gambling, w związku z czym, czekaj, to go tak średnio widzisz, o, w tym momencie to możesz sobie tutaj zobaczyć. I co to należy sobie powiedzieć, to to, że gościu za tylko i wyłącznie sprzedanie tego właśnie swojego ID otrzymał ofertę w wysokości 8000 dolarów, więc jest to dosyć, dosyć ciekawa sytuacja, że ktoś stricte za zarezerwowanie danego to właśnie niku, że się tak wyrażę, czy swojego ID na Steamie, był skłonny zapłacić aż taką horrendalną kwotę. Jest to zawodnik, który delikatnie rzecz ujmując nie pitoli się w tańcu, ma EQ jakie ma. Ale jedną z jego ciekawszych kwestii jest właśnie posiadanie każdej możliwie jednej przepustki. Także tacy ludzie też istnieją, jak się okazuje. Coś, co warto wiedzieć, to z perspektywy inwestycyjnej, tak jak to już zacząłem troszeczkę tłumaczyć, no średnio ma to jakieś zastosowanie z perspektywy stricte użycia tego przedmiotu. A jeżeli nie ma żadnej funkcjonalności, to na cholerę komu coś takiego? Można sobie zadać fundamentalne pytanie. Tak jak to mówię, tylko i wyłącznie kolekcjonerzy, oni są troszeczkę z innej bajki, więc oni faktycznie jakieś zastosowanie tego znajdą, po prostu sobie to wrzucą do kolekcji. Tylko takich ludzi też dużo nie ma. Chociaż z drugiej strony można to łatwo odbić argumentem, że tych przedmiotów cholera jasna też wiele nie ma. Jeżeli mamy całego CS-a, którego średnio gra około milion ludzi, przyjmiemy sobie tutaj dla uproszczenia, no to zwrócimy uwagę, że jeżeli jest tylko 19 takowych przedmiotów, no to tych kolekcjonerów tak na dobrą sprawę jakoś turbo, turbo dużo nie ma, no to by się to gdzieś tutaj jakoś zjadało i faktycznie gdzieś ten supply byłby porównywalny. Więc gigantyczną, ogólnie przewagą tych to właśnie Tego to właśnie tematu jest bardzo ograniczony supply, bardzo niewiele takowych przedmiotów, no i fakt, że w jakiś sposób jego podaż jest ukrócona, już więcej takowych przedmiotów nie będzie przebywało. To są zdecydowanie plusy. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, no zwróćmy sobie uwagę, że po pierwsze żadna funkcjonalność, po drugie mało kto się przejmuje ewentualną funkcjonalnością tego, czy jakimiś coinami i coś takiego, no nie. I trzecia, tak na dobrą sprawę CS to jest strzelanka, więc jakieś takie przedmioty totalnie, totalnie z czapy, które gdzieś tam są jakąś pamiątką z jakiegoś to eventu, nie widzę w tym większego potencjału. Największy potencjał szczerze widzę w jakichś naprawdę, naprawdę stałych przepustkach, które umówmy się już najtańsze nie są, no ale cholera jasna, jak sobie patrzę chociażby na taką operację Bravo, których jest tylko i wyłącznie 5 na markecie, no to sam sobie zdajesz sprawę, że to jeżeli chodzi o cenę, może zadziać się różnie. No i też nic dziwnego jest, że na przestrzeni czasu te przedmioty sobie drożeją. W związku z czym jest jakaś szansa, że one faktycznie będą drożały, tylko zwróć uwagę, ile tych przedmiotów schodzi. Pokuszę się o stwierdzenie, że schodzi jeden przedmiot na kilka tygodni, może jeden na tydzień w maksie. W związku z powyższym tutaj też upłynienie tego będzie cholernie, cholernie ciężkie. No i musisz oczywiście sobie zdawać z tego sprawę. Podsumowywując, nie oczekiwałbym, żeby te przedmioty były jakoś niesamowicie rozchwytywalne. Nie wydaje mi się, żeby jakiekolwiek ruchy Valve skłoniły ludzi do tego, żeby bardziej zacząć się interesować właśnie owymi to przepustkami. Mam wrażenie, że są one takim trochę produktem ubocznym, z tego powodu, że jednak de facto wszystkie te przepustki służyły do tego, że kiedy dzieje się jakiś event, czy to major, czy to operacja, kupujesz przepustkę, bierzesz w tym udział i po prostu bawisz się, ta przepustka się tam zwraca za pośrednictwem jakichś dropów, czy souvenir package i tak dalej, i tak dalej. Na chwilę obecną jest taki relikt dla dziwnych ludzi, którzy tego nie wykorzystali. No i tak na dobrą sprawę nie widzę, żeby z tym jakiegokolwiek można było zwiększyć potencjał tego to właśnie przedmiotu, tak? Nie widzę jakiejś funkcjonalności, którą Valve mogło dodawać, żeby tutaj coś więcej się podziało, więc tak po prostu na to patrzę. Z perspektywy inwestycyjnej chyba ci już powiedziałem, jak to wygląda. Jeżeli na przykład, wiesz, inwestujesz bardzo duże kwoty, no to może nie najgłupsze jest kupić sobie chociażby takiego jednego Breakouta, czy tak jakiegoś takiego jednego Feniksa, który co tak na dobrą sprawę nie pochłonie jakoś bardzo dużo kapitału, a zapomnieć o nim na 5-6 lat i faktycznie jakąś kasę z tego ściągnąć. Może nie jest to najgłupsze, aczkolwiek wszyscy zdajemy sobie sprawę, że w tym czasie można osiągnąć lepsze wyniki na wielu, wielu innych przedmiotach właśnie na rynku Steam. Więc myślę, że spoko o tym wiedzieć. Mam nadzieję, że odcinek Cię podobał, zostawisz tutaj łapkę w górę i że widzimy się już jutro. Strzała!